Zwróćcie proszę uwagę na mój bark. Co się będzie działo, kiedy ja będę tylko odwracał rękę na zewnątrz. Zauważcie, odwracam rękę na zewnątrz, a mój bark automatycznie się cofa. Ja nie cofam barku. Bark sam się cofa, przemieszcza się ku tyłowi. Chodzi o to, żeby właśnie otworzyć klatkę piersiową. Do tego dokładamy dodatkowo wyprost pleców, wykonujemy taki ruch, jakbyśmy chcieli ściągnąć łopatki do siebie, do kręgosłupa i do dołu. I taki ruch wykonujemy obiema rękami, czyli ręce bierzemy na zewnątrz, prostujemy plecy. Mnie teraz mniej może widać, ale pan Grzegorz akurat jest tutaj w idealnej pozycji do nagrywania. Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Kiedy pan Grzegorz odwraca ręce na zewnątrz, otwiera się jego klatka piersiowa, wypina się klatka piersiowa, uruchamiają się stawy mostkowo-żebrowe, klatka piersiowa zaczyna pracować. To będzie skutkować też, że łatwiej po prostu się oddycha. Do tego dodatkowo możemy wykonać ćwiczenie oddechowe, czyli odwracamy ręce, tak jest, był wydech, teraz wdech i wydech. I też takich powtórzeń 10, 20, tak żeby się w głowie nie kręciło. I tym oto sposobem nasz kierowca się ruszył, nie ruszając się. No, dobra, a w rękach czuć, no właśnie.